No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Dzisiaj mamy pierwszy dzień września, a ja opowiem Wam o tym, co nosiłam w sierpniu i opowiem Wam o moich wnioskach właśnie z tym związanych. I przez to, że to jest pierwszy dzień miesiąca, to zawsze Was zachęcam do tego, żebyście sobie w telefonie zapisały to, co macie na sobie. Szybkie zdjęcie w lustrze i lustrowanie przez cały miesiąc to, co nosiłyście, bo zazwyczaj mózg płata nam figle. I ja już trzeci miesiąc z rzędu postanowiłam przed podliczeniem tego, co miałam na sobie, najpierw się zastanowić, co miałam na sobie. I miałam taką pustkę. Ten sierpień wydawał mi się tak długi i ja totalnie nie pamiętałam, co nosiłam i co miałam na sobie i to zupełnie nie pokryło się z tym, co rzeczywiście nosiłam, więc strasznie śmiesznie. Także przechodzimy teraz do podliczenia matematycznego, a potem przejdziemy do najciekawszej części tego filmu, czyli do wniosków. Zapraszam. I słuchajcie, z moich obliczeń wynika, że czarny top z Ansin wygrał w tym miesiącu i miałam go na sobie aż 9 razy, aż i tylko. Okazał się najbardziej uniwersalną rzeczą w mojej szafie w tym roku, najbardziej lubiłam w nim chodzić. Mówię też tak w czasie przeszłym, bo nie wiem, co przyniesie nam wrzesień. Na razie jest gorąco, mam nadzieję, że tak też pozostanie do końca i że znowu będę mogła mieć go na sobie wiele razy. 8 razy miałam na sobie dżinsy z H&M-u, 6 razy miałam na sobie różowe spodnie z Yellow Meadow, 4 razy miałam na sobie szlafrok z Tosh Tosh, bluzkę Litości, kolorowe spodenki po mamie, zieloną sukienkę z H&M-u oraz żółtą bluzę. 3 razy miałam na sobie spodenki w ptaki, shorty Tosh Tosh, cienkie body z Ansin, koszulę po dziadku i oliwkowe body. 2 razy miałam na sobie grube body, spódnicę z Ansin, zieloną bluzkę z Honko, białe spodnie w niebieskie kwiaty, 2 razy bluzkę w paski z długim rękawem oraz nową białą bluzkę z Natuli. Jeden raz też miałam sporo rzeczy, bo tak nie wiem ile, ale minimum raz miałam żółty szlafrok na plaży, raz bluzkę Traćmy Razem Czas, piżamowe spodnie z Yellow Meadow, raz sukienkę w słoneczniki, raz różowy top z Yellow Meadow, raz szlafrok Look by Lux, raz kimono w maki, które mam na sobie również dziś, oraz kuloty, które też mam na sobie dziś, gdyż chodziłam w tym i wczoraj, i dzisiaj. Natomiast już tak przechodząc do wniosków, bo ciuchy się już skończyły, nie mam z czym nosić tego szlafroka, tego kimona i bardzo chcę go nosić, no ale właśnie niepotrzebnie, tak jak Wam mówiłam w porządkach w szafie, Zamówiłam sobie krótkie spodnie z Yellow Meadow zamiast długie kuloty właśnie w tym wzorze. Na szczęście Marta jakiś chyba miesiąc temu mówiła na Instastory o tym, że ten wzór wróci, no bo on jest przecież doskonały. No i właśnie przez to, że ja nie mam do czego tego nosić, a na przykład przy jeansach czuję, że to nie jest to, no to zakładam to do tego i to mi się tak gryzie te kolory, że po prostu masakra, ale tak bardzo chcę nosić te rzeczy i tak bardzo to jest wygodne i to, że to łączę trudno, ale wczoraj pisałam z Martą, czyli właścicielką Yellow Meadow, no i właśnie pytałam, kiedy wrócą właśnie, kiedy wróci ten wzór i czy będą kuloty i podobno będzie to jesienna kolekcja, więc absolutnie nie mogę się doczekać i na pewno zdecyduję się właśnie na te kuloty, bo mi się wydaje, że ja w tym wzorze będę chodzić codziennie, a tak, no wiecie, miałam to na sobie raz, więc no mega mało, a ma to potencjał na więcej. No i właśnie, wydaje mi się, to jest taki wniosek, nie wniosek jeszcze, że ja mam na tyle stuprocentową znaną swoją szafę, że wiem już co, dlaczego. I na pewno wiem to w letniej szafie <laughs> właśnie i wiosennej, bo to jest moja ulubiona szafa. No i wiem, czemu tego nie noszę, bo po prostu nie mam do czego. Wiem, co lubię, wiem, z czym chciałabym co nosić i wiem, że właśnie zmiana tych krótkich spodenek na długie będzie doskonałym pomysłem, więc po prostu nie mogę się doczekać jesieni i mam nadzieję, że jesień będzie na tyle przyjemna, że jeszcze będzie można w tym pięknym wzorze chodzić. Więc nie namawiam do zakupów, ale <laughs> jeżeli właśnie miałyście na oku ten wzór i cierpiałyście, że go już nie ma, to daję znać, że na jesień planowany jest powrót. A teraz przechodzimy do wniosku. Pierwszy wniosek. Miałam na sobie w tym miesiącu 27 rzeczy, co jest, jak się okazuje, całkiem taką normalną liczbą u mnie od jakiegoś czasu, więc nic więcej nie mogę tutaj powiedzieć. 27 i tyle. Czasami mówiłam, że wow, jak dużo, wow, jak mało. Teraz wydaje mi się, że jest to całkowicie zwyczajnie. Drugi wniosek jest taki, że wszystkie te rzeczy, jak sobie je wypisywałam, jak widziałam, w czym chodzę, są takimi rzeczami, które naprawdę bardzo, bardzo lubię, które chcę nosić, które mi się podobają, w których jest mi wygodnie, które naprawdę szanuję. <laughs> Bardzo się cieszę, że mam je w szafie i nie ma w tych rzeczach, które nosiłam, takiego słabego ogniwa, że jakoś mi się nie podoba, a tak noszę, bo mam. Nie, absolutnie nie. Wszystko, co mam, wszystko jest doskonałe. Trzeci wniosek i przez to, że ja tak bardzo lubię te rzeczy, czuję, że lato się już kończy, mam nadzieję, że jeszcze wrzesień będzie letni, Ale że żadna z tych moich rzeczy nie jest wykorzystana, żadna z tych rzeczy nie jest wynoszona, żadna z tych rzeczy mi się nie znudziła. I to jest trochę przykre, ale też satysfakcjonujące, że rzeczywiście ta letnia szafa jest taka obfita, taka kolorowa, taka wzorzasta, podfruwajkowa, taka totalnie moja, z naturalnych materiałów, piękne właśnie wzory, kolory, w odpowiednim dla mnie fasonie, kolorystyce, jakiejś takiej energii i wiecie, we wszystkim tym, gdzie ja po prostu jestem sobą. To, co ja prezentuję sobą w środku, prezentuję tak samo spójnie na zewnątrz i nawet jak sobie oglądam czasami jakieś zdjęcia, czy na przykład ostatnio miałam taką rozkminę, idąc z Piotrem z plaży w momencie, kiedy ludzie szli na plażę, więc no jakby się mijało tych ludzi i my wracaliśmy przed zachodem słońca, ludzie szli na zachód słońca i tak widzieliśmy, że te dziewczyny są takie przebrane, że im jest niewygodnie, że są tak wystrojone, żeby sobie zrobić zdjęcie przy zachodzie słońca. I oczywiście, że spoko, ale że właśnie wydaje mi się, że patrząc też na Instagrama, że ludzie się po prostu przebierają i też widząc po prostu kopię wszystkich ludzi na mieście, że wszyscy teraz wyglądają tak samo, bo coś jest modne, no to to jest jakieś takie dziwne, że właśnie nikt nie ma, znaczy dużo ludzi nie ma swojego stylu, tylko to, co jest akurat dostępne w sklepie. I może to też jest ich styl, na zasadzie, że ich stylem jest ubieranie się turbomodnie, że to, co jest w sklepach, to jest akurat ich. I to też jest spoko, ale ja preferuję właśnie takie zwizualizowanie, takie przeniesienie swojego wnętrza na zewnętrze, więc to był dla mnie taki kontrast właśnie na tej plaży mnie do myślenia innych ludzi, których akurat wtedy tam spotykałam. No bo ja jeżeli poszłabym na sesję zdjęciową, jeżeli wyjechałabym na wakacje, jeżeli szłabym na teraz jakieś urodzinki, imieninki, jakieś inne uroczystości, to ja po prostu mam swoją szafę i z tej szafy zakładam ubrania, bo to jestem ja. Po prostu muszę odziać swoje nagie ciało w jakieś ubrania, które muszą się sprawdzić co do pogody, co do uroczystości, ale nigdy nie jestem przebrana. Poza majowym ślubem, ja już naprawdę dawno temu nie byłam przebrana. I nie lubię być przebrana i pamiętam też, że w momencie, kiedy tak bardzo skupiałam się na swojej szafie, na minimalizmie, na tym, żeby znaleźć swoje rzeczy, gdzie jest ich mało, ale jest to kwintesencja, to właśnie jednym z głównych takich kryteriów było to, czy ja jestem tą osobą w tym ciuchu, czy ja nie czuję się przebrana, czy ja, gdyby ktoś mnie mijał i pomyślałby, jaką jestem osobą, To poczułby, że to jest spójne. I te ostatnie słowa mogą być takie, że oceniamy człowieka po wyglądzie i już na podstawie jego ciuchów stwierdzamy, kim jest. Nie, bo to jest okropne. <laughs> Ale bardziej właśnie z tej drugiej strony, że ja idąc tak, myślę sobie, że ten człowiek może mnie tak odbierać, że ja jestem spójna, że tak naprawdę to mnie nic nie interesuje, jak ten człowiek mnie odbierze, ale że ja idę spójna z sobą. Zagmatwane, z poplątanym, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. I właśnie ten wniosek jest taki, że może on też Wam pomoże w porządkach w szafie, że jednym z kryteriów może być to właśnie, czy ja jestem tą osobą, czy ja w tej bluzce jestem sobą, czy ja jednak jestem w tym ciuchu taką sobą wymyśloną, taką sobą idealniejszą, taką wersją siebie z marzeń, albo taką gorszą wersją, albo jakąś taką... Czy to jest spójne? I u mnie to wiele rzeczy weryfikuje. Właśnie, że coś mi się podoba, coś jest fajne, ale że to nie jestem ja. To mnie nie określa. Ja nie wyznaję zasady, że na przykład czegoś mi nie wolno nosić. Że niektóre kroje są zarezerwowane tylko dla określonych sylwetek. Tylko chodzi o to, czy ja się w tym dobrze czuję, czy ja się czuję w tym swobodnie i czy mi jest w tym dobrze. I w wielu rzeczach nie jest mi ze mną dobrze. Więc tak, może ta zbliżająca się jesień, ten zbliżający się czas w domu to jest dobry moment właśnie na to, żeby poświęcić sobie jakiś tam czas na to, żeby się właśnie nad tymi swoimi rzeczami pochylić, zastanowić i zrobić porządki. Czwarty wniosek. Bardzo śmieszy mnie moje i ogólnie ludzkości pojęcie na temat tego, ile potrzebujemy i ile coś nosimy. Ja przez to, że jestem teraz już trzeci rok idę w tym trybie lustracji, gdzie co miesiąc lustruję swoją szafę i liczę matematycznie, ile coś na sobie miałam, a potem po roku to podliczam, no to ja już wiem, że na przykład 100 razy mieć coś na sobie to jest niewykonalne. W moim przypadku, że 50 razy, no to nawet nie, ale gdzieś tam pod 40, no to już mi się wydaje, że noszę to cały czas. Albo rzecz, która mi się wydaje, że noszę cały czas, mam na przykład na sobie 3 razy, więc no niewiele <laughs> w ciągu roku. I no ja po prostu mam jakąś tam wiedzę na temat tego, ile co noszę, a mimo to nadal mi się wydaje, że te liczby są zupełnie inne i co roku, kiedy robię lustrację roczną, jestem zaskoczona w pełni.
W każdym razie, ostatnio oglądałam odcinek Uli Pedantuli, którą uwielbiam i ona nie jest dla mnie jakąś taką influencerką i youtuberką, tylko bardziej internetową telewizją i prezenterką w tej internetowej telewizji, ale bardzo, bardzo lubię jej odcinki, oglądam z radością, może nie wszystkie, ale większość i spędzam bardzo miło czas. Natomiast ostatnio nagrała odcinek o swoich butach. I tych butów była masa. Masa. I to nie chodzi o to, że o, za dużo czy coś, tylko chodzi o to, że zauważyłam, że tych butów jest mnóstwo, jak na osobę, która ma właściwie maksymalnie 4 pary na wiosnę i na lato. A ona mając 4 baleriny, mnóstwo obcasów, jakieś tam, no wiecie, sandałki, nie sandałki, jakieś inne, tenisówki, trampeczki, coś tam, coś tam. Ona mówiła, że wszystkie te buty nosi bardzo często, po kilkadziesiąt razy na sezon. I ja sobie myślałam, nie wierzę ci. Uwierzyłabym ci, gdybym nie miała lustracji, ale aktualnie ci nie wierzę. <laughs> No i oczywiście to nie jest żaden zarzut, wiecie, o brak autentyczności, czy że po prostu, nie wiem, nienawidzę teraz Uli, czy coś, tylko chodzi mi o to, że rozbawiło mnie to, że ja też powiedziałabym wcześniej, że swoje rzeczy noszę po 300 razy. Że w ogóle 150 to jest minimum moich ulubionych rzeczy. No i właśnie te kilkadziesiąt razy bardzo mnie rozbawiało za każdym razem, kiedy próbowała powiedzieć, że te buty są bardzo solidne, no bo nosi je właśnie bardzo często. I miałam takie, to po prostu fizycznie nie jest możliwe. Mając tak mnóstwo butów, nie jesteśmy w stanie nosić wszystkich, chyba że no 5 razy dziennie się przebieramy i może ona tak robi. Nie mam zamiaru tutaj o tym myśleć, ale chciałam tak zwrócić po prostu uwagę na to, że myślimy zupełnie inaczej o liczbach i o rzeczach niż jest w rzeczywistości. Ja, słuchajcie, zapisałam sobie tutaj, że ja mam 4 pary takich wiosenno-letnich butów i to są różowe sandały Crocsy, to są te takie buty na boso, które są takimi trampeczkami. To są takie sneakersy holograficzne, no i tak czasami czerwone baleriny. I to są takie buty, te 3 pary, to są takie, które noszę najczęściej, no ale i tak całe te lato praktycznie przechodziłam w Crocsach. No jeżeli całe lato ja przechodziłam w Crocsach, to ja bym pomyślała, że To ja nawet kilkaset <laughs> razy w nich chodziłam, ale obliczyłam, słuchajcie, obliczyłam, bo moje tabelki są moimi ulubionymi po prostu zajęciami w życiu, <laughs> że kupiłam je około 20 czerwca, no i do dzisiaj, do 1 września, to było 72 razy, kiedy maksymalnie mogłabym je mieć na sobie. I to są jedne buty. I teraz trzeba odjąć jeszcze kilka deszczowych dni, kiedy miałam holo buty. I trzeba jeszcze odjąć dni, kiedy nosiłam, kiedy było troszkę zimniej i nosiłam buty ala na boso. I to wychodzi pewnie już z 50 dni, więc już dużo mniej. A ja mam tylko 3 pary butów, a Ula ma 4 pary tylko balerin. Więc no tak zabawnie patrzyłam na to z takim rozbawieniem, że mi się wydaje, że gdyby ktoś postawił mi przede mną 3 pary butów, jedne adidaski kiedy pada, jedne adidaski kiedy jest troszkę zimniej ze skarpeteczką, ale jest sucho i takie buty po prostu letnie, to ja bym w życiu nie pomyślała, że tyle wystarczy. Na pewno bym pomyślała, że trzeba jeszcze japonki klapki. Pomyślałabym, że jeszcze trzeba jakieś mega eleganckie, najlepiej jeszcze jakieś różne kolory i że po prostu na pewno nie 3 pary, że wydaje mi się, że to bardzo, bardzo niewiele, a jednak moje życie weryfikuje, że te 3 pary to już jest taki luksus. Luksus, na który sobie pozwalam, na który mam prawo w ogóle, do którego mam prawo i na który chcę się decydować, czyli nie chcę, nie wiem, chodzić w sandałach, kiedy jest zimno i zakładać do nich skarpetkę, bo ja nie kupię nowych butów, tylko, wiecie, ten wachlarz właśnie, mam totalny wachlarz do każdej możliwej sytuacji. I to są te, no, maksymalnie 4 pary, no bo wliczając w to jeszcze baleriny. I tych balerin też nie muszę mieć w kolorze czarnym, cielistym, po prostu czerwonym, zielonym, niebieskim, żeby pasowały do każdej stylizacji. Ja już znając swoją szafę, dowiaduję się o tym, że wystarczą mi czerwone, bo one pasują mi wtedy doskonale do wszystkiego. No i to jest akurat przykład butów, bo w butach i w torebkach jestem... No w torebkach może nie, bo mam dwie, a mogłabym mieć jedną, ale w butach, których nie lubię, bo uwielbiam chodzić na boso, jestem totalną minimalistką i taka jestem, nienawidzę kupować butów, niedobrze się czuję w butach, chociaż w tych, które mam teraz, czuję się świetnie. Ja mam taką tylko podstawową liczbę butów i jestem w tym taka świetna.
No i właśnie w ciuchach też moglibyśmy mieć takie minimum, tyle, że na przykład w moim przypadku buty mi się nie nudzą. Ja mogę cały czas chodzić w jednych butach, ale ciuchy już mi się nudzą, więc w ciuchach muszę mieć więcej i nie mogę mieć minimum. Muszę mieć troszkę, troszkę więcej, no ale rzeczywiście nie potrzeba nam aż tyle, ile myślimy, że jest nam niezbędne. To jest bardzo ciekawe i bardzo Wam polecam też się nad tym pochylić, bo tak naprawdę nasza codzienność weryfikuje, co my nosimy. Nie chodzi o to, żebyście Wy teraz... To trochę jak z testem Gallupa. Kiedy robiłam test Gallupa, polecam Wam mój podcast, w którym opowiadam właśnie o tych wnioskach. Kiedy ja zrobiłam test Gallupa, kiedy miałam potem konsultację, w której były te talenty analizowane, to ja miałam takie... <laughs> No ale przecież to jest oczywiste, no wiadomo, że tak jest, każdy tak ma i że to jest oczywiste. No i właśnie wtedy dostałam informację, nie, to jesteś ty, to dla ciebie jest oczywiste i ty tak żyjesz. No i właśnie o to chodzi, że w tym teście Gallupa nie wyszły mi nowe umiejętności, których ja się muszę nauczyć. Tam wyszły moje umiejętności, które ja mam, z których korzystam na co dzień, bo je naturalnie mam. No i właśnie w ciuchach też chodzi o to, że w ciuchach, w butach, w torebkach, w biżuterii chodzi o to, że my na co dzień weryfikujemy, co lubimy, co nosimy, w czym się czujemy świetnie, pewnie i zachwycająco, w niektórych rzeczach kobieco, w niektórych wygodnie, w niektórych dziewczęco, w niektórych, nie wiem, w jakiś inny sposób. Niektóre wybieramy po domu, niektóre do konkretnych sytuacji i tak dalej, i tak dalej, że to już jest często zweryfikowane. Często podświadomie nie sięgamy po jakąś rzecz, bo coś. I ja na przykład, jak już chcę po coś sięgnąć, ale właśnie po to nie sięgam, no to ja już mam taką myśl, hej, hej, a dlaczego po to nie sięgasz? A dobra, już wiem, bo to, bo to, bo nie mam czego z tym połączyć na przykład. Że to nie sięgam, no bo nie mam dołów, nie mam spodni, żeby to założyć. Co mogę z tym zrobić? Mogę sobie dokupić takie spodnie, wymienić te, które mi się nie podobają i mieć komplecik i nosić to non-stop. Więc właśnie tak chciałabym Was kolejny raz zachęcić do tego, że to nie jest taka trudna praca nad tą szafą, że to nie jest tak, że Wy musicie siebie wymyślić na nowo patrząc na te ciuchy. Tylko ten pierwszy etap jest zaskakująco prosty, bo po prostu wiecie, te rzeczy noszę, te rzeczy nie noszę. I nie chodzi o wyrzucanie tych rzeczy od razu pierwszego dnia. Można je na chwilę schować, można je wymieniać, można się zastanawiać, można próbować je łączyć z rzeczami, które się lubi, żeby zacząć je nosić i wtedy weryfikować, czy chcemy, czy nie. Ale tak ogólnie to jest już podane na tacy. Tylko się trzeba tak pochylić nad tym i tak się zastanowić. Dobra, to noszę, to noszę, to noszę, to do szafy, tych rzeczy nie noszę, to się zastanowię, czy je potrzebuję. I zazwyczaj się nie potrzebuję.
Ale czasami można się zaskoczyć i właśnie zacząć coś nosić na nowo i z taką radością, jakby to była nowa rzecz. Piąty wniosek. Dzisiaj tak w ogóle czuję, że jesteście nowe, że w ogóle pierwszy raz trafiłyście tu na lustrację. Dajcie znać, jak jest, no bo myślę, że jednak jesteście moimi stałymi widzkami, no ale dzisiaj mam jakąś taką wizję. Mam nadzieję, że trafię tym filmem do nowych osób, ale minimalizm nie musi być basicowy, to nie musi być ramoneska, rurki jeansowe i biały t-shirt. U mnie to tak nie wygląda. No i właśnie jak patrzę sobie na te zdjęcia z sierpnia, z lipca, z czerwca, z każdego miesiąca, to ja, no ale skupmy się już na sierpniu, to ja widzę, jaki ten miesiąc był pod względem ubrań wesoły, wzorzasty, taki różnorodny, zupełnie każdego dnia albo przez większość czasu taki też inny, że jednego dnia tak, drugiego dnia tak, tu kolorowo, tutaj w ogóle w drugą stronę absolutnie, tu żółty, tu czerwony, tu zielony, tu niebieski, tu taki wzór, tu taki, a tu taka biżuteria, a tu to, a tu tamto, że to jest tak naładowane różnorodnością, że to mimo wszystko cały czas mnie zachwyca, a właściwie zachwyca mnie sprzed 10 lat, która myślała, że nigdy, nigdy nie uda mi się mieć minimalistycznej szafy, bo ja się szybko nudzę, bo ja lubię różne rzeczy, bo ja lubię wzory, kolory i różne, wiecie, takie fasony. <laughs> I nie uda mi się mieć tylko białych, gładkich rzeczy pasujących do wszystkiego. Właściwie okazało się, że dużo rzeczy mam takich, które pasują do różnych rzeczy, no ale właśnie na przykład mam takie rzeczy, które będą pasowały tylko do jednej rzeczy. I to też jest okej, bo ja wtedy ten jeden zestawik mogę nosić często. Ja pamiętam, że to było kilka lat temu, kiedy ja rzeczywiście miałam tak nudną szafę, właśnie miałam basicowe bluzeczki, basicowe spodenki, w sensie takie nadal niby w moim stylu, ale pamiętam, że ojejku, bardzo, bardzo to tak poszło w dziwną stronę. Ja pamiętam taką wiosnę, w której mówiłam, potrzebuję koloru i wzoru. I wtedy właśnie kupiłam sobie kilka bluzek i tak zaczęłam wprowadzać kolor. Chyba wtedy Marta też poszerzyła swoją działalność w Yellow Meadow z takich rzeczy domowych do właśnie streetwearowych. No i tak to się zaczęło. Ja teraz mam doskonałą szafę, więc no miałam taki punkt jak na mnie minimalistyczny, że właśnie basic, ale no to nie jestem ja i nie muszę być, że właśnie minimalizm może się równać różnorodność, kolorowość i wzorzastość. Polecam. Szósty wniosek. W tym miesiącu pojawiła się u mnie jedna nowa, świadoma rzecz. Myślałam, że pojawi się <laughs> trochę później, no bo w tamtym roku robiłam porządki w szafie i czułam już ten taki Taką świadomość, że ja nie lubię już moich białych bluzek, że sięgam po nie z taką nieradością zupełnie i że nie chcę mieć tych rzeczy w szafie. I ja tak sobie myślałam, a może wymienię to za 2 lata, za półtora, no tak zobaczę, zacznę się rozglądać, ale jak już się ta myśl tak pojawiła na głos w filmie, to ja już tego samego dnia usiadłam, wybrałam bluzkę i zamówiłam, bo no ja już wiedziałam, że ja po prostu paskudnie nie chcę nosić tych bluzek. One są dla mnie do moich rzeczy, do moich krótkich, do moich spodni za krótkie. One tak wyłażą mi, takie są niewygodne, takie nie wiadomo co. No i właśnie postanowiłam, że one się już skończyły i teraz zamawiam sobie nową. Zamówiłam sobie jedną, a trzy prawdopodobnie pójdą zupełnie z tego domu dalej w świat śmietnikowy lub inny, bo rzeczywiście są mocno już wychodzone, ale jestem taka zadowolona, że to były rzeczy, które nosiłam około 5 lat i nagle przyszedł taki moment, w którym ja się cieszę, że to już minął ich czas i teraz przychodzi nowe. To też, co mnie w ogóle tak śmiesznie śmieszy, to to, że teraz będę miała jedną białą bluzkę, a nie trzy. Zawsze je liczyłam jako jedna, zawsze mnie tak dziwiło, że w tej mojej takiej różnorodnej, małej szafie są aż trzy takie same bluzki i teraz już ich nie będzie i bardzo mnie to cieszy. No i ta wymiana właśnie jednej rzeczy na drugą bardzo mi się dobrze sprawdza i świadomy wybór, świadome zakupy jak najbardziej. Siódmy wniosek to nadal pakowanie. Jestem nadal szczęśliwa z tego, że bardzo szybko się pakuję na wyjazdy, nie zabieram ze sobą 100 walizek z ubraniami i przede wszystkim już pal licho, że zabrałabym 100 walizek z ubraniami na wyjazd, ale ja w hotelu, w pokoju czy w Krynicy w naszym domu nie mam problemu z bałaganem ubraniowym, nie mam problemu, że te ubrania się walają wszędzie, że ja nie wiem co z czym, nie wiem z czego wybierać, że jestem niewolnikiem ubrań, że jestem niewolnikiem ilości rzeczy wokoło mnie. No to mnie zachwyca cały czas, co miesiąc i jestem z tego powodu bardzo zadowolona. Ósmy wniosek. Czuję, że jestem zaspokojona. Po prostu, że okej, raz w miesiącu sobie sprzątnę szafę, raz w miesiącu podliczę sobie ile co nosiłam i dzięki temu ja po prostu przez cały miesiąc wiem, że mam się w co ubrać, że mam wystarczająco, że wyglądam dla siebie świetnie, że mam doskonałe ciuchy pod siebie i że ja po prostu już nie muszę ładować energii ubrania. Boże, ja mogę tą energię spożytkować na zupełnie inne rzeczy. I ja jestem zakochana, powiedzmy, w ubraniach, w tym, jak można się czuć swobodnie. Ja o ubraniach mogę rozmawiać cały miesiąc, w ogóle dla mnie to jest super, ale bardziej w kontekście tego, że właśnie nie tonę w ubraniach, że mam ich mało, że mam wystarczająco, że korzystam ze 100% swojej szafy, że nie mam bałaganu w domu, w szafie i że mam to uporządkowane, bo ilość mnie nie przytłacza i mnie ten temat zachwyca i mnie ta w ogóle sytuacja w życiu no po prostu raduje. <laughs> Ale jak sobie myślę, że ja co kilka dni miałabym myśl, nie mam się w co ubrać, muszę iść na zakupy i chodzić na te zakupy, to mi się jawi jako koszmar, więc tak się cieszę, że nie muszę tego robić, że ja mam zaspokojoną potrzebę posiadania ubrań. Wspaniałe uczucie. Dziewiąty i ostatni wniosek jest taki, że jestem wdzięczna za to, że przez lata korzystam z tych samych polskich marek. Że ja je znam, że znam twórczynię tych marek po imieniu, że po prostu wiem, co im przyświeca, wiem, jaką pasję mają w tych ubraniach i że ja po prostu potrzebuję wzorzastą rzecz, lecę do sklepu Marty sprawdzić, co tam jest. Potrzebuję dobrze skrojonej białej bluzki, lecę do Natalii z Natuli i mam po prostu w 3 sekundy wybraną rzecz, która wiem, że będzie doskonała. Mam inne marki, z których potrzebuję innych rzeczy. To jest po prostu sekunda. Mam potrzebę, spełniam ją w chwilę. A jak sobie myślę, że miałabym chodzić do tych sklepów ze szmatami, szukać, przymierzać, wybierać. O mój Boże, bardzo by mi się nie chciało. Także jestem bardzo wdzięczna za prezentowniki, bo wszystkie te marki, znaczy te wszystkie, o których myślę, czyli Yellow Meadow i Natule, znalazłam do prezentownika i pewnie kilka innych. No i rzeczywiście jestem wdzięczna za prezentownik, że poświęcam tyle czasu, żeby znaleźć polskie marki, one ze mną potem zostają. Ja się zagłębiam w ich, wiecie, wizję, w ich właśnie w marzenia tych dziewczyn i w odwagę w spełnianiu właśnie tych marzeń o biznesach polskich. No ja jestem zachwycona. No i tak by się to prezentowało dzisiaj. Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowane. A ja tymczasem ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już bardzo niedługo. Pa!